Gdyby kamery częściej pokazywały nogi premiera, zauważylibyśmy, po jak cienkim lodzie Donald Tusk stąpa. Po coraz cieńszym lodzie. Po wyrzuceniu Jarosława Gowina premier Tusk spotkał się z posłami Platformy Obywatelskiej i powiedział im, że projekt ustawy o związkach partnerskich przygotowywać będą platform, platformiani liberałowie. To oznacza rzucenie rękawicy konserwatystom. Tymczasem przewaga Platformy Obywatelskiej i P S L-u nad opozycją to ledwie kilka głosów. Wczoraj Platformę opuścił jeden z długoletnich posłów tej partii. Ta przewaga zatem topnieje. Pytanie, czy Donald Tusk liczy się z przyspieszonymi wyborami w wyniku utraty głosów konserwatystów, ich odejścia z Platformy, czy raczej jest tak pewny swego, to znaczy tego, że konserwatyści zostaną przez niego spacyfikowani i pozostaną w Platformie.